Tak premier spędził weekend. Pokazał zdjęcia z rodziną. Tak premier Mateusz Morawiecki spędził długi weekend. Pokazał zdjęcia z żoną i dziećmi. Rodzinna wędrówka po Bieszczadach i wizyta w klasztorze sióstr Nazaretanek w Komańczy, gdzie internowany był kardynał Stefan Wyszyński. Tak wolny czas spędził premier Mateusz Morawiecki. W mediach społecznościowych opublikował zdjęcia z wyjazdu. Na Facebooku Morawiecki zamieścił 5 zdjęć, widać na nich premiera wraz z żoną i dziećmi wypoczywających w Bieszczadach, a także zwiedzających m.in. klasztor sióstr Nazaretanek w Komańczy. W nim przebywał kardynał Stefan Wyszyński podczas internowania od 29 października 1955 rok do 28 października 1956 rok. Nie ma to jak polskie góry, szczególnie teraz, po trudnym czasie pandemii, bardzo potrzebujemy oddechu na świeżym powietrzu. Inaczej biegnie czas. Wspaniali ludzie. Dziękuję wszystkim, których tu spotkaliśmy. Nie ma to jak polskie góry, napisał premier. We wpisie zacytował fragment piosenki Bieszczadzkie Anioły, grupy muzycznej Stare Dobre Małżeństwo. Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz, najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku nawet przy dobrej pogodzie. Anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach, łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. Premier w miejscu internowania kardynał Wyszyńskiego. Klasztor w Komańczy był jednym z miejsc internowania prymasa tysiąclecia w latach 50. 20 w. Najpierw był Rywałd przez tydzień, Stoczek Warmiński ponad rok, Prudnik i Komańcza. Tam dysponował największą swobodą i nie był bezpośrednio nadzorowany przez UB. 16 maja 1956 rok. W Komańczy kardynał Wyszyński zapisał ostateczną formułę jasnogórskich ślubów narodu polskiego. Beatyfikacja prymasa tysiąclecia odbędzie się 12 września 2021 rok w Warszawie.